Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony i dzisiaj moim gościem jest Kazimiera Harabasz. Hej Kazia.
Cześć Martusia, witam wszystkich.
Łączymy się dzisiaj w niedzielę, ponieważ miałam już zaplanowany temat, aby zaprosić tutaj na Facebook Live Kazię, gdyż ma ogromne doświadczenie w pracy przez internet, a mamy super, tak naprawdę Kazia ma super takie przesłanie dla wszystkich młodych osób o możliwościach pracy online. Kazia, powiedz mi w ogóle, co to jest ta praca online?
Witam wszystkich. Martusia fajne pytanie zadała, praca online, prawda? Więc to jest zupełnie coś innego niż praca na etat czy praca, jeżeli swój biznes budujemy. Chociaż wiele zbieżności też jest, tak? Praca online, praca z domu, networkmarketing, czyli budujemy coś dla siebie, ale pomagając innym, prawda? Pomagając innym, pomagamy sobie, tak bym powiedziała, tak w skrócie, w paru zdaniach, prawda?
Mhm. Dobrze, to powiedz mi, bo tytułem tego live'u jest, żeby młode osoby posłuchały, co im chcesz przekazać. Powiedz tak, bo dla osób, które może mnie nie znają albo Kazi nie znacie, Kazia jest topowym liderem w branży network marketingu w całej Ameryce Północnej, również z wieloma sukcesami po Europie. Kazia już no, z takim podwiek emerytalny podchodzisz, prawda, powoli. A w wieku emerytalnym, <laughs> dobra.
Już w wieku emerytalnym.
I dojrzała kobieta i przedstawiła mi propozycję pracy przez internet 10 lat temu, troszkę ponad 10 lat temu, gdzie ja miałam wtedy jakoś 30 lat. Teraz mam 40. To wtedy powiedzmy, że miałam 30 lat i wtedy skorzystałam z propozycji pracy z domu. Miałam dwoje małych dzieci i zdecydowałam się na spróbowanie czegoś nowego. Ale co powiesz i teraz popatrz na przedział taki 10 lat. Ile się zadziało, prawda? Co wybudowałaś ty, co wybudowałam ja i co mogłabyś powiedzieć młodym osobom, jeszcze młodszym nawet, które mają 20 lat, 25 lat, 30 lat. Co te osoby, co im proponujesz? Co mogłabyś im powiedzieć z twojego już doświadczenia, patrząc na ten biznes?
Wiesz co, nieraz się zastanawiałam nad tym, ale często, jeżeli proponuję takiej młodej osobie taki biznes i słyszę na przykład na początek nie, to jestem zszokowana, powiem Wam.
Bo dla młodych to rzeczywiście to jest ogromna szansa, bo zobaczcie, ja już w takim wieku zaczęłam, ile ja miałam wtedy? Ponad 50 lat, jak zaczęłam ten biznes, tak? Natomiast nowe osoby, więc ja muszę jak gdyby się śpieszyć, żeby coś skorzystać z tego, tak? Natomiast młode osoby, nawet jak sobie przeznaczą więcej czasu niż ja, prawda, żeby wybudować nawet stopniowo, pomału ten biznes, to mogą naprawdę już na przykład w wieku 40, tak jak ty lat, w tej chwili ty możesz się czuć jak już emerytowana, bo ty <laughs> na Florydzie mieszkasz, masz biznes pasywny, czyli masz cały czas w każdym miesiącu pieniądze, więc zobacz.
Mhm. Tak, już na Florydzie mieszkam. <laughs> Tak. Mhm.
I zajęło ci to powiedzmy no, te 10 lat.
Mhm.
Te 10 lat byłyby przeleciały szybciutko, sama byś nie wiedziała nawet kiedy, prawda? I byś nie miała nic dzisiaj, tak?
Tak. One by przeleciały tak, jak przeleciały, tak naprawdę, no nie?
A tak, ty miałaś małe dzieci. Ja pamiętam twoje obawy na początku, jak mi mówiłaś, że a wiesz, Kazia, ja mam małe dzieci, ja się powinnam bardziej dziećmi zająć.
Tak.
Ja mówię, słuchaj, dzieci mnie potrzebują, ja wiem o tym, że cię potrzebują i będą cię potrzebować. Pamiętaj, że czym starsze, to będą cię potrzebować więcej. I taka prawda jest, bo ja widzę teraz <laughs> u ciebie, jak to wygląda, prawda?
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
Więc tu jedziesz, tam zawozisz, tutaj gdzieś musisz się przypatrzyć, jak dzieci osiągają jakieś sukcesy, tak?
Tak.
Małe dzieci to jest zupełnie inna bajka, chociaż też ja nie mówię, że nie potrzebują, potrzebują większej takiej opieki może fizycznej, tak?
Mhm.
Natomiast już starsze dziecko potrzebuje innej tam emocjonalnej, inna opieka, tak?
Tak, inna opieka. Tak.
Więc zobacz, gdy byłabyś ty nie podniosła jak gdyby tej rękawiczki, którą ci rzuciłam, to byś dzisiaj nie miała tego, co w tej chwili masz, prawda?
Mhm. Mhm.
Masz czas dla swoich dzieci przede wszystkim.
Tak.
Dzieci nie plątają się po ulicy, dzieci mają cały czas, prawda, waszą opiekę.
Mama w domu cały czas.
Wszędzie mama w domu, możesz przygotować jedzenie, możesz ich zawieźć wszędzie, gdzie trzeba.
Tak. A Boże.
<laughs> A wozisz.
Cały czas, cały czas.
<laughs> Właśnie o to chodzi, więc ja mówię, że dla młodych osób to jest super sprawa, naprawdę. Nawet dać sobie czas, powiedzmy 2 lata, 3 lata, 5 lat, nawet 10 lat. Co to jest dla młodej osoby 10 lat?
Mhm.
To jest nic.
Mhm.
A po 10 latach może naprawdę być ogromną już liderką i ogromne już mieć właśnie już fajne zaplecze nie tylko dla siebie, dla swojej rodziny, dla swoich dzieci. Czyli zobaczcie, to nie to, że zostawiamy dziecku, prawda, dom, który trzeba naprawiać, który trzeba opłacać i tak dalej. Tu masz biznes pasywny i dzieci ewentualnie kiedyś odziedziczą ten biznes pasywny, czyli będą na tym etapie, co ty czy ja jestem w tym momencie, prawda?
Mhm.
Więc to jest, według mnie, to się bardziej liczy niż cokolwiek, prawda?
Chociaż ludzie mówią, pieniądze szczęścia nie dają, ale bez pieniędzy, no cóż my możemy?
Się rozchorujesz.
<laughs> Nawet nie możesz chorować bez pieniędzy, tak?
<laughs> Się rozchorujesz. No dokładnie, bo jeszcze trzeba się leczyć przy chorobach.
<laughs> Jeszcze trzeba się leczyć, prawda? Bo no właśnie, dlatego dla mnie jest śmieszne, jak ktoś mówi, że pieniądze szczęścia nie dają.
Trzeba za co się leczyć.
No ale cóż, jak wszystko jest oparte na pieniądzu, tak?
Mhm.
Wszyscy potrzebujemy ich.
Mhm. Tak, Marylka pisze, opalone jesteśmy, to Kazia opalona. Kazia opalona, tak. No dobra, czyli powiedziałaś mniej więcej swoje zdanie na temat właśnie możliwości dla młodych osób.
Mhm.
Oczywiście to są możliwości dla każdego wieku, ale chcemy Wam tutaj zrobić takie przesłanie szczególnie dla młodych, bo patrząc faktycznie na moje 10 lat, kiedy ja zaczęłam od 30 do 40, to ja faktycznie byłam w stanie wybudować sobie, można powiedzieć, świetny dochód, który jest naprawdę dochodem pasywnym i jest co miesiąc.
Tak.
I cały czas to są możliwości na rozwój cały czas tego biznesu, na to, żeby ten dochód nawet wzrastał, chociaż jest naprawdę duży, bym powiedziała, ale cały czas on wzrasta. I popatrzcie sobie teraz, w jakim wieku jesteście wy. Może macie 20 lat, może macie 30, 20 parę lat. Dajcie sobie nawet te 10 lat.
Mhm.
Może Wam nie trzeba aż tyle, bo teraz w dobie internetu idzie dużo szybciej wszystko, ale dajcie sobie, dajmy na to 10 lat na wybudowanie takiego swojego domowego biznesu, gdzie tak naprawdę potrzeba Ci trochę czasu na początku, żeby to poczuć. Nie wiem, godzina, 2 godziny dziennie. Ile masz tak naprawdę, to inwestujesz ten czas ekstra w budowę tego biznesu. Później jak sobie już go poczujesz, tak jakby doświadczysz, ok, na czym to polega, co ja muszę robić, prawda? To wtedy będziesz sobie mogła ułożyć to pod swój harmonogram, prawda? Robić dokładne pewne rzeczy, które należy robić w networku, które dadzą Ci profit. A powiedz jeszcze coś o rozwoju osobistym.
O, to jest właśnie coś, co ja sobie nawet nie zdawałam sprawy, gdzie ja bym na przykład 15 lat temu, jakby ktoś mi powiedział, że ja po prostu będę uczestniczyć w takim live'ie, prawda, czy cokolwiek, prawda, robić na komputerze, no wtedy akurat nie było, nie?
No właśnie.
To jest raz, ale no to jest właśnie ten rozwój osobisty, że musimy iść jak gdyby z duchem czasu, prawda, jeżeli chodzi o media społecznościowe, no bo wszystko się obraca w tej chwili w mediach społecznościowych, więc to wszystko trzeba było się nauczyć, prawda?
Rozwój osobisty, czyli...
A młodzi, zobacz, jak mają to w paluszku.
No właśnie o to chodzi.
Ty musiałaś się uczyć, co to są rolki Reels, a młodzi, i cały czas się uczysz, a młodzi to po prostu umieją, nie wiadomo skąd.
Tak, i cały czas się uczę. One się tu rodzą już chyba z tym, no.
Chyba się rodzą z tym. Także zobaczcie, jakie są, ile łatwiej jest młodym osobom. Młoda osoba jest na social media. Ty potrzebowałaś się nauczyć tego social media dopiero. Młoda osoba jest na social media. Oni po prostu znają. Oni szybciutko... Ja nie mam pojęcia, co moje dzieci robią, gdzie jestem tak naprawdę, używam social media, to co dopiero młoda, kiedy naprawdę są obeznane. Same na pewno wiecie, jak wasze dzieci biegle tam wszystko robią na internecie. Więc ty potrzebowałaś się tego nauczyć, a młodzi to umią. To jeżeli młodzi to umią, to dlaczego nie wykorzystać tego, nie tylko scrollować, nie tylko patrzeć na rolki kogoś innego, jakieś głupoty, tylko dlaczego tego nie wykorzystać, tego, że jesteśmy na social media, że ci młodzi są na social media i żeby wybudować sobie swoją własną markę osobistą w network marketingu i zabezpieczyć się na za 10 lat.
Tak jest.
Pomyślcie sobie, macie 20 lat, czy 25 lat, 30 lat i 10 lat do przodu będziecie mieć 35 lat i możecie mieć rewelacyjny dochód pasywny. Ja tak uparłam się na 10 lat, mówiąc o swoim przykładzie, prawda? Może to być mniej, ale nawet gdyby Wam to zajęło 10 lat.
To jest nic.
Lata i tak lecą.
Czas i tak leci.
Patrząc na moje dzieci, jak ja zaczynałam, Marcel miał rok, Maja miała 3 lata. Nie wiadomo kiedy, mam nastolatki, takie już poważne nastolatki w domu, gdzie niedługo będą wyfruwać pewnie z domu. I ja pamiętam sama ten czas, kiedy one były małe i mogłam poświęcić mniej czasu w ten biznes, ponieważ potrzebowałam być z nimi cały czas. Robiłam to tak naprawdę przy okazji, jak tylko mogłam, to robiłam, ale to nie było, że non-stop. Później pamiętam, przyszedł okres, kiedy dzieci poszły do szkoły. Jak ja się cieszyłam, pamiętam wtedy, jak ja się cieszyłam, że będę mogła więcej czasu poświęcić sobie w ten biznes. I dokładnie też tak było. Jak już jedno poszło do kindergarten, później drugie poszło na cały etat do szkoły, na cały dzień do szkoły, to ja miałam coraz więcej, zyskiwałam coraz więcej czasu, żeby zainwestować ten czas właśnie w budowę tego biznesu.
Bo ja widziałam tutaj ogromny potencjał, żeby mama mogła być w domu, zarabiać, zarabiać globalnie, że ja mogę dostawać wypłatę z Polski, kiedy jestem w Stanach, w Chicago i czekam na moje dzieci, jak wrócą ze szkoły. Później pamiętam, jak dzieci poszły we dwoje już na cały dzień do szkoły. To już jeszcze wszystko się odwraca. Ale nie ma na co czekać, że dopiero jak dzieci wyrosną, bo to się robi teraz.
Nie.
I to można połączyć w każdej chwili w Twoim życiu. Gdziekolwiek jesteś, gdziekolwiek się znajdujesz, to wymaga czasu. Ten biznes, jak każdy inny biznes, wymaga czasu. Więc patrząc na moje doświadczenie, co potrafiłam wybudować 10 lat, to jest taka myślę, zachęta do tego, i przykłada, żeby młode osoby interesowały się tym, bo naprawdę jeżeli się przyłożycie do tego biznesu, to wasze życie może się zupełnie odmienić.
Przykład, jesteś dobry przykład, tak.
Domyślam się, że gdybym nie znalazła tej pracy, gdyby Kazia mi powiedziała, gdyby Kazia mnie nigdy nie zapytała, dajmy na to, to prawdopodobnie nadal bym była na sprzątaniu, bo człowiek się przyzwyczaja do sprzątania. Są dobre pieniądze, szczególnie na emigracji i prawdopodobnie bym była cały czas niezadowolona, ale nadal bym to robiła. Dzieci by były już duże i pewnie mogłabym tylko palcem po mapie popatrzeć na Florydę, w ogóle, żeby tu mieszkać. Bo również zawdzięczam przeprowadzkę na Florydę właśnie dzięki pracy w networku, ponieważ i zarobki są rewelacyjne, jak i również styl pracy, że mogłam sobie wziąć moją pracę ze sobą i musiałam szukać nowej pracy tutaj. Więc co jeszcze? Chyba tyle. Chyba tyle. A chciałabyś coś dodać?
Ja myślę, że już tak powiedziałaś wyczerpująco, także młode osoby absolutnie nie zastanawiajcie się, czy to dla mnie, czy nie dla mnie, tylko
Nauczcie się tego. O tak, nauczcie się.
<laughs>
Otwórzcie się na coś, co myśmy już przeszły.
Tak jest.
My przetestowałyśmy to i nie tylko my, wiele osób, które nam zaufały, no nie? I żebyście się otworzyły na nowe możliwości, bo są naprawdę możliwości super. I co?
I fajnie jest, Martusia, jeszcze powiem tyle, że fajnie jest zapytać osoby, akurat nie chodzi o mnie czy o ciebie, ale osoby, które są już dłużej w takich biznesach, prawda, mają już swoje osiągnięcia, to one wam naprawdę podpowiedzą dużo, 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 prawda, o co wam chodzi. A nie pytać takich osób, które na przykład wycofały się w pewnym momencie, bo coś im tam nie wyszło, prawda, może nie wyjść, tak? Są różne sytuacje, ale zawsze trzeba się wzorować i brać przykład z osób, które osiągają tu sukcesy, tak? Więc takich osób się trzymajcie i takie osoby pytajcie.
Fajnie. To co? Do zobaczenia. Pozdrawiamy wszystkie młode, Was wszystkich, a szczególnie młode osoby.
Pozdrawiamy. Młode osoby, tak.
I mamy nadzieję, że tak.
Nie tylko, wszystkich pozdrawiamy, tak.
I mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do tego, aby spróbować nowych możliwości, które są dla Was otwarte i nie traćcie ani jednego dnia. Trzymajcie się, pa pa.
Ciao, pa.